Cześć, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, Miki jest na drzemce, Filip w przedszkolu, a ja taka trochę nieuczesana, bo stwierdziłam, że początek vloga zacznę od takiego mini testu, e, mianowicie takiego wałka do kręcenia włosów z Rossmanna. Widziałam, że to jest ostatnio hit Instagrama. E, w ogóle w Rossmannie znalezienie tego też graniczy z cudem. Siostra mi to kupiła w Zielonej Górze, bo u nas w mieście nigdzie tego nie ma. No i tu w zestawie macie taki wałek, do tego dwie gumki do włosów i taką spinkę. Także teraz sobie to przetestujemy. Mamy no jakieś dwie godziny, bo jest jedenasta piętnaście. <clears throat> No ja tak za dwie godziny muszę iść po Filipa do przedszkola. Także zobaczymy, czy w dwie godziny te włosy mi się zakręcą. Ja ogólnie swoje włosy mam takie w miarę podatne na kręcenie, więc zobaczymy. Ja też włosy myłam wczoraj, więc tutaj czubek głowy sobie tym pudrem z Isany machnę. E, ogólnie nie ma szału, jeśli o to chodzi, więc czy to się sypie? Robię to do podglądu, więc wybaczcie. Dobra. Robimy sobie przedziałek. Dzielimy to na dwa pasma. Naprawdę nie jest skomplikowane. <clears throat> Dobra. Lecimy. Bierzemy sobie to. Cała instrukcja jest na opakowaniu, jak to zrobić. I zaplatacie, dobierając kolejne pasma włosów. Ja to robię tak trochę w dół, bo nie chcę mieć takiego barana.
Ogólnie się zdziwiłam, bo myślałam, że ten bałek będzie miał troszkę jednak grubszą średnicę, a on jest taki dość cienki. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jedną stronę mamy zaplecioną. Związujemy gumką na końcu. I proszę bardzo, tak to wygląda. O, i tak to się prezentuje. Trochę jak pipi, to chyba można odpiąć. O. No, także ja sobie teraz z tym dwie godzinki pochodzę i zobaczymy. Wrac-, wrócę do Was za dwie godziny, zobaczymy, jak to wygląda. No, powiem Wam, że ogólnie wygląda to całkiem spoko. Jak na to w ogóle, że nie było tu żadnej ingerencji cieplnej. Ogólnie te loki są dość zbite, ale myślę, że za około godzinkę, jak one się tak trochę rozluzują, będzie naprawdę wyglądać to fajnie. E, jak tak za trzydzieści złotych myślę, że jak najbardziej godne przetestowania. E, tak jak widzieliście, no ja tam byłam około dwie godzinki. Będziemy jeszcze testować w ciągu dnia, jak to będzie się utrzymywać, także no, jest fajnie. Także ja zmykam po Filipa do przedszkola i widzimy się później. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami we wtorek.
Cześć!
O, jak widzicie, Filip jest w domu, a nie w przedszkolu. E, I będzie, że ja cały czas w tych vlogach marudzę, <laughs> ale ostatnio to po prostu jakaś klątwa na nas padła.
Mianowicie dzisiaj Filip pierwsze pół nocy wymiotował, a drugie pół też toaleta z drugiej strony. No i powiem wam, że po prostu <clears throat> po prostu dramat. No siłą rzeczy ja też praktycznie całą noc nie spałam. Na szczęście Miki przespał całą noc od dawna pierwszą w swoim łóżeczku, więc chociaż tyle, że nie musiałam ogarniać dwójki. Dobra, fałszywy alarm, to był tylko kaszel. No, na szczęście mnie i Mikiego nie wzięło, wiecie, ja to jeszcze pół biedy, ale no z Mikim to pewnie byłaby masakra, także mam nadzieję, że się nie zarazi, a że no Filipowi przejdzie. No bo dzisiaj od rana, no noc była no bardzo mocno średnia, ale od rana już jest troszkę lepiej. Marcin też pojechał rano do pracy i zawrócił, bo stwierdził, że coś go bierze. Cześć! No, także ja ogarniam tutaj tą dwójkę. O. No i tak się bawimy. Mam nadzieję, że jak już to się skończy, to będzie chociaż z miesiąc spokoju od różnych takich. No ale idąc do przedszkola liczyłam się z tym, że może tak być, ale jednak wiecie, nie da się chyba na takie coś przygotować, tym bardziej, że Filip sam w sobie jest marudą, a jak jest chory, to już w ogóle jest wesoło. No, także to będzie taki vlog raczej też domowy, no bo no nigdzie się nie wybierzemy, wiecie, jak on co chwilę do łazienki lata, także życzcie mi powodzenia, a już mam nadzieję, że przyjdę z lepszymi wiadomościami. Cześć! Dobrze się czujesz?
Ja mogę, mamuś.
Dobrze się czujesz?
Tak. Tak.
Proszę nie klikać mi w komputer.
Nacisk. C.
Chcesz coś powiedzieć widzom?
Pa.
Aha, już się żegnasz, tak?
Mogę szybko nacisnąć?
Możesz, proszę. Nie ten, czerwony.
Cześć, dzień dobry, ja się witam z wami w środę. Przez ostatnie dwa dni jednak za dużo nie nagrywaliśmy, ponieważ dopadła nas jelitówka. Filipku, nie wchodź tam. E, przedwczoraj męczyło Filipa, wczoraj Marcina, dzisiaj nad ranem jeszcze Miki wymiotował. E, no ale w zasadzie teraz już się uspokoiło, dlatego wyszliśmy. E, no Filip już w zasadzie czuje się dobrze. Ten jeden dzień go tak trochę przeczołgał. No ale już wczoraj i dzisiaj jest ok, więc no myślę, że przeszło mu już, jak będzie jeszcze dzisiaj w nocy ok, to jutro już normalnie pójdzie do przedszkola. My teraz wyszliśmy trochę przewietrzyć głowę, no i idziemy ogólnie do Smyka, bo dzieciaki ostatnio dostały od babci kasę do skarbonki, także sobie coś mogą wybrać. Mm, tylko Filip, chodź. Tylko mamy z Filipem taką umowę, bo Filip, co ty chcesz sobie kupić?
Śmieciara drogą.
Drogą. <laughs> Filip chce śmieciarę z Playmobila, także idziemy zobaczyć, czy jest ona w Smyku, ale już jesteśmy dogadani, że jak cena będzie dużo wyższa niż w internecie, to wracamy i zamawiamy przez internet, tak? No. Także lecimy i pokażemy wam, czy udało nam się coś upolować, czy jednak będziemy zamawiać przez internet. W ogóle jaka ładna sceneria za mną, proszę bardzo. No, to co, Filip? Idziemy?
Mamo, coś mam lodową tam.
Idziemy? Kamienia masz. Lecimy, tak?
Tak, szybko biegniemy.
No, to biegniemy. Dobra, moi drodzy, niestety y, próba zakupienia śmieciarki zakończona niepowodzeniem. Okazało się, że w Smyku, przynajmniej w tym naszym, w ogóle nie ma Playmobila. E, no, także nie wiem. Nastąpił jeszcze pomysł, żeby złapać Marcina, wziąć od niego auto i pojechać do Carrefoura. Albo po prostu zamówić na Allegro. E, no i tak nie mamy nic do roboty, więc może się przejedziemy. No zobaczymy zaraz.
Znalazłem kasztana.
Chodź pokaż.
Widzisz? Kasztanik.
Super, ekstra. A kto to? O, <laughs> kto te buty ściąga? Ty. Gorąco ci w stopy?
Co, lecimy dalej?
Nie!
Lecimy?
Nie!
Czemu ściągasz buty?
Nie!
Już ci podam. No, także aktualizacja. Jednak złapaliśmy Marcina, jedziemy wszyscy do Carrefoura zobaczyć, czy coś będzie. Co robi Mikołaj? Mikołaj nie wkłada patyczka do buzi. Pokaż, pokaż jaki masz wiatraczek.
Zanim przejdziemy do kuchni na, na biegunach, to chciałabym jeszcze zatrzymać się przy Nie nazwałabym ich mniej ekstremalnymi, natomiast bardziej przyjaznymi człowiek do człowieka.
Drugą stroną. O, tam z tyłu jeszcze. Filip standardowo. Masz balonika, tak?
Właśnie
No.
Balony lecą do góry.
chociażby ta możliwość poznawania kuchni meksykańskiej, bo rzeczywiście kiedy się podróżuje, to jednym z aspektów podróży, wędrówki jest spotykanie się z drugim człowiekiem, ale też spotykanie się z jego lokalnością, z jego smakiem, z jego widzeniem świata, z jego kuchnią.
Filip dzisiaj dostał znowu syrop, żeby ten kaszel do końca zwalczyć. No i niestety kaszel jeszcze bardziej, no ale może już mu to przejdzie całkiem, mam nadzieję, bo osłuchowo jest niby wszystko czysto, a ten kaszel cały czas jest, niestety. No, także jedziemy, zobaczymy, czy w Carrefourze coś kupimy.
Do popila?
A jak nie, no to kupimy rzeczy na sałatkę, bo bym wieczorem chciała machnąć.
To jest cała jedna odnoga podróżowania w formie łowcy gdzie wędruje się śladami smaków tak naprawdę.
Także tankujemy auto, bo my jesteśmy oczywiście znowu na stacji. I jedziemy.
Juju!
Chodź, Mikciu. Mikołaj. Mikołaj. Mikołaj, gdzie jest piesek? Chodź do pieska. Daj rączkę. Daj rączkę. Idziemy do pieska? Powolutku.
Mama, ja ją trzymam.
Powolutku. Powoli. Mikołaj. No teraz to faktycznie zobaczył. Mikuś.
Mama!
Brawo! Szedłeś z pieskiem na spacerek, Filip?
Tak. Mama!
Co ty, Mikołaj, jesteś pieskiem?
Jak już widzicie, zrobiło się trochę późno. My jeszcze sobie wyszliśmy na taki wieczorny spacer. No, w Carrefourze też niestety nie udało nam się nic upolować. Było dużo drożej, więc po prostu zamówimy na Allegro. No, a tymczasem będziemy się już z Wami żegnać, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, chcecie z nami zostać, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i zapraszam do subskrypcji kanału. <laughs> Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć! Zrobisz papa? No, także do następnego. A co to jest? Z tego też?
Tak. Wow.
Fajny?
Tak.
Będziesz pod takim w przedszkolu spał?
Mamo, tak?
Leżał?
Czy może na siebie proszę?
Nie, no podłoga jest brudna. Zabieramy jutro do przedszkola?
Tak.
Dobra.
Patka.